Cześć, witam Was w mojej hodowli. Dzisiaj kolejny filmik z cyklu o dorastaniu młodych królików. Młode mają szesnaście dni. Trochę film się opóźnił, ale jest. Zapraszam. Dobra, zacznijmy od tego. W piątek, czyli jak miałem dwa tygodnie, padła jedna sztuka. Z pięciu zostały cztery. I samica już jej nie wyciągam. Zostały cztery, wszystkie mają już otwierają oczy, mają otwarte. Tylko jeden największy, o ten, ma jeszcze trochę takie oko zaropiałe i nie może go dokładnie otworzyć do końca. To jest największy, czterdzieści cztery i pół deko. I tu mamy takiego malutkiego też, około trzydziestu dwóch. Tu się nam samiec dobija. Zaraz sobie jakiegoś wyciągniemy i go obejrzymy. Tutaj mamy wyciągniętego króliczka. Jeden z większych. Już widać pełny energii. W tym filmiku to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!